Szczęście nie zmieściliśmy. Jest was bardzo dużo niestety, ponieważ dzisiaj jestem sam, ale tutaj Państwa się postaram ładnie oprowadzić, także sobie zaczniemy. A więc witam Państwa w Kalwarii jeszcze raz bardzo serdecznie. Dzień dobry. Tutaj muszę znaleźć jakieś fajne miejsce, może obok Pani. Więc przed nami są dróżki kalwaryjskie na makiecie, cały właśnie obiekt tych dróżek w Kalwarii wraz z naszą Bazyliką Matki Bożej Anielskiej, która jest w rękach ojców Bernardynów, ale najpierw zacznę od historii dróżek właśnie w tym miejscu. A więc dróżki w Kalwarii powstają od roku tysiąc sześćsetnego, bo w tym właśnie roku nasz fundator Mikołaj Zebrzydowski miał wizję trzech płonących krzyży, które stały na szczycie góry Żarek. Jest to ta góra tutaj. I te trzy płonące krzyże widział on ze swojego zamku, który stał na górze Lanckoronie. Jest to to wzgórze. I po tej wizji wysłał on swojego przyjaciela, który był architektem, z taką misją do Ziemi Świętej, że przywiózł mu on plan miasta Jerozolimy oraz formy kaplic z gipsu, co on później zrobił. I gdy patrzył on na ten plan, wtedy właśnie on spostrzegł, że ten teren tu właśnie w Kalwarii jest prawie taki sam jak ten teren, który jest w Ziemi Świętej. Więc dał on takie same nazwy na różne miejsca, na pagórki, na doliny, jakie są właśnie tam w Jerozolimie. Więc na przykład tutaj płynie rzeka i ta rzeka ma nazwę Cedron. Za tą rzeką Cedron na zboczu Lanckorony jest Góra Oliwna z kaplicą Ogrójca. W centrum makiety mam, y, mamy wzgórze Moria, na którym jest tam y, właśnie ratusz Piłata. A przed tym ratuszem jeszcze jest taki korytarz pod dachem, tam są schody, gradusy i w każdym z tych schodów pod taką szybką są relikwie świętych z Ziemi Świętej przywiezione. W tym miejscu jest Syjon, na Syjonie stoi dom Annasza oraz dom Kajfasza, dwóch żydowskich kapłanów z Rady Sanhedrynu, a za Syjonem jest Dolina Jozafata z kaplicą domku Matki Bożej.
Powiem pewną historię w Puławach przed Wielkanocą, przed samą Wigilią Paschalną, Wigilię Paschalną, przed Zmartwychwstaniem. Ustawiano na środku ołtarz i wszyscy byli wokół ołtarza. Jedna parafianka przyszła i poprosiła księdza, ale jest ołtarz, po co jeszcze ołtarz, skoro jest na środku? Nie wiem, jak
Ołtarz. Właśnie piękny Ambonu, albo niesie z wnętrza południa.